Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku pokażę użycie Ajaxa, wykorzystując helper Ajax BeginForm. Zaczynamy od stworzenia nowej aplikacji. File, New Project. Wybieramy aplikację A S P kropka net Web Application. Nazwiemy ją sobie Ajax BeginForm. Klikamy OK. Wybieramy pusty szablon, dodajemy referencję M V C, klikamy OK. Nasza aplikacja została stworzona, a więc proces zaczniemy od utworzenia naszego modelu, czyli dodamy do folderu model nową klasę naszego modelu, która będzie reprezentowała dane, które będą wysyłane w formularzu. Nazwijmy sobie klasę album i teraz dodamy kilka propercji. Będzie to album I D, album I D, następnie będzie tytuł, kolejne pole, jakie dodamy, będzie autor i jeszcze jedno, ostatnie będzie to pole typu double, będzie to cena. Dobrze, zapiszmy nasz model. No teraz kolejną rzeczą, jaką musimy zrobić, no to musimy sobie dodać do naszego projektu kontroler. Klikamy prawym Add Controller. Wybieramy pusty. Nazwijmy go sobie standardowo Home Controller. Dobrze. Do naszego kontrolera dodajmy widok. Widok index. I w tym widoku najpierw z-, zrobimy sobie formularz, który będziemy postować tradycyjną metodą, a później go zamienimy na formularz, który będzie postowany używając helmer, helpera Ajax BeginForm. Y, Dobrze, czyli najpierw robimy standardowy formularz. Zrobimy go sobie w usingu H T M L BeginForm. Używać będzie metody index w kontrolerze home.
Dobrze, nasz formularz po prostu będzie wyświetlał wszystkie pola z klasy album. Wykorzystamy w tym celu helpera dynamicznego H T M L editor for, któremu przekażemy nasz model. Dobrze. I jeszcze przycisk, czyli input type submit value wyślij. Dobrze. A więc nasz formularz będzie przesyłany do metody index kontrolera home, czyli musimy dodać jeszcze metodę post dla akcji index, która będzie wykonywana po przesłaniu formularza. Nadamy jej atrybut H T T P post i ta metoda będzie wyświetlać, a będzie przyjmować oczywiście album. Musimy dodać referencję. Będzie przyjmować album, a będzie wyświetlać po prostu stringa, czyli content, string, format i tutaj będziemy wyświetlać tak. Tytuł, autor i cena. I teraz podajemy parametry album, tytuł, album, autor, album, cena. Dobrze. A więc utworzyliśmy sobie klasę album. W kontrolerze zdefiniowaliśmy dwie metody index.
Druga metoda index będzie, odpowiad- będzie odpowiadała na akcję tutaj naszego formularza, który będzie wysyłany i będzie po prostu wyświetlać nam stronę z odpowiedzią. Dobrze, uruchommy naszą aplikację. Dobrze, nasza aplikacja się uruchomiła, ale nie mamy wyświetlonego formularza. Popełniliśmy jeden błąd, zapomnieliśmy dodać jednej rzeczy. Zamknijmy, zatrzymajmy aplikację. Tutaj nie pokazaliśmy, nie dodaliśmy modelu. Model to jest, musimy pokazać przestrzeń naszą, Ajax BeginForm Models i to jest album. Dobrze. Uruchommy jeszcze raz aplikację. Nasza aplikacja się uruchomiła. I teraz, gdy sobie wprowadzimy jakieś wartości, tytuł, autor, cena i wyślemy nasz formularz. Formularz jest wysyłany, jesteśmy przekierowywani do nowej strony, która nam wyświetla dane, jakie żeśmy wprowadzili. To jest standardowe podejście. Zatrzymajmy, zamknijmy naszą aplikację. A teraz zmodyfikujemy nasz formularz tak, aby wykorzystał, wykorzystywał Ajaxa, czyli asynchroniczne wyświetlanie danych, żeby nie była przeładowywana cała strona, wyświetlana nowa, ale żeby było tylko odświeżane dane odnośnie formularza. Wykorzystamy w tym celu, tak jak wspominałem na początku, helper Ajax BeginForm. Dobrze. A więc pierwszą rzeczą, którą musimy zrobić, to musimy dodać do naszego projektu skrypty odnośnie Ajaxa. Uruchamiamy menadżer NuGet Packages. Wpisujemy jQuery Ajax i instalujemy dwa skrypty. jQuery do naszego projektu. Klikamy OK. Zostało zainstalowane. I jeszcze jQuery Unobtrusive Ajax. To są te same dwa skrypty, które instalowaliśmy w przypadku helpera Ajax ActionLink. Tutaj sytuacja wygląda tak samo. Musimy dokładnie zainstalować te dwa same skrypty. OK, accept.
Dobrze, nasze skrypty zostały zainstalowane. Możemy zamknąć NuGeta. Widzimy, że skrypty zostały dodane. I teraz te dwa skrypty będziemy, musimy dołączyć do naszego projektu, do strony wzorcowej. Dołączymy je sobie. Dołączymy sobie. Tutaj mamy stary bibliotekę jQuery, to usuńmy i dołączymy sobie ten skrypt odnośnie biblioteki jQuery i odnośnie jQuery Unobtrusive Ajax. Dobrze, zapiszmy. I teraz przejdźmy do metody index i możemy wykorzystać helper Ajax BeginForm. Dobrze. A więc tradycyjnie zacznijmy od usinga, using i teraz będziemy używać Ajax i metody BeginForm. Dobrze, i tutaj przekażemy opcje Ajaxowe. New Ajax Options. Tak. I tymi opcjami to będzie tak. Update target I D, tak samo jak przy Ajax Action Link. Podajemy, jaki element H T M L chcemy odświeżyć. Nazwijmy go sobie form result i podajemy jeszcze drugi parametr H T T P method. Jaką metodą będzie wysyłane żądanie? Będzie to oczywiście post. Dobrze. To teraz H T M L BeginForm nie będziemy już używać. Będziemy używać Ajax BeginForm. To zostanie nasz formularz. Musimy teraz dodać diva, w którym będziemy podmieniać dane wysłane przez formularz. Czyli dodajemy diva, div, O I D, form result. Form result. OK. Zapisujemy zmiany. W kontrolerze mamy naszą akcję. Nasza akcja będzie oczywiście zwracać stringa w dalszym ciągu. Tylko teraz będzie się to odbywało z wykorzystaniem Ajax BeginForm i będzie się to, będzie się to odbywać asynchronicznie. Dobrze, uruchommy naszą aplikację i zobaczmy, jak to działa. Nasza aplikacja została uruchomiona. Wprowadzimy jakieś dane.
I wyślemy nasz formularz. I jak widzimy, nasz formularz został wysłany asynchronicznie, nie było przeładowania strony, a tylko wysłanie żądania asynchronicznie i została dane pobrane z serwera zostały tutaj załadowane do sekcji div. Tylko ta sekcja została odświeżona. Gdy sobie zmienimy i wyślemy, widzimy, asynchronicznie został zmodyfikowany tylko ta część widoku. Dobrze, zamknijmy, zatrzymajmy. Tutaj korzystaliśmy, odpowiedź serwera była zwykłym ciągiem tekstowym, ale może chcielibyśmy, żeby ten odpowiedź serwera nie była zwykłym ciągiem tekstowym, ino żeby serwer zwracał nam na przykład dane w formacie JSON. Czyli zakomentujmy sobie to, nie chcemy zwracać zwykłego stringa, tylko będziemy chcieli, żeby zwracać JSONa, czyli JSON i album, i będziemy podawać nasz album. Chcemy, żeby JSON zwrócił nasz album w formacie JSON. Dobrze. To teraz w widoku musielibyśmy jakoś przetworzyć te dane ręcznie i dodamy do naszego projektu bibliotekę Mustache. Taki szablon, dzięki który wykorzystamy przy tworzeniu odpowiedzi z wykorzystaniem JSONa. Czyli zainstalujmy jeszcze teraz bibliotekę Mustache. Wpisujemy Mustache, Mustache kropka J S. Mamy bibliotekę Mustache kropka J S, wybieramy nasz projekt, instalujemy bibliotekę, OK. Mustache no mamy zainstalowany, zamykamy aplikację. Dobrze, do naszego widoku. Teraz musimy dodać tą bibliotekę. Dodajemy, żeby jej używać. Dobrze. I teraz, jak żeśmy zmienili w kontrolerze, że dane będą zwracane nie jako zwykły string, tylko w formacie JSON, to w widoku musimy sobie tego JSONa obsłużyć. W tym celu wykorzystamy bibliotekę Mustache. To jeżeli wykorzystamy bibliotekę Mustache, to musimy sobie zrobić szablon dla naszych danych, korzystając z biblioteki Mustache. A więc piszemy sobie nowy skrypt. Nazwijmy on sobie um, album Template. Typ tego skryptu będzie tekst przez template. I teraz tak, nasz szablon będzie wyglądał tak. Powiedzmy, że chcemy sobie zrobić nagłówek H jeden. W nagłówku H jeden będziemy chcieli prezentować tytuł naszego albumu. To Mustache używa takich podwójnych nawiasów, takich wąsów, dlatego się nazywa Mustache z angielska. Dobrze, będziemy wyświetlać w nagłówku H jeden tytuł. Tytuł. Dobrze. W następnym linii, następnie chcielibyśmy w nagłówku H dwa wyświetlić sobie autora i jeszcze dać opis. Autor. I tutaj z danych, które zostaną zwrócone przez JSON, wyświetlić sobie tego autora. Autor. Dobrze. I powiedzmy w paragrafie chcielibyśmy wyświetlić cenę i też wyświetlić napis cena i wyświetlić tą cenę. Cena. I w taki sposób chcielibyśmy prezentować nasze dane, które, które przyjdą do nas, zostaną zwrócone w formacie JSON. Chcemy wykorzystać po prostu możliwości biblioteki Mustache, dlatego Mustache daje nam możliwość stworzenia takiego szablonu. I teraz jeszcze musimy zrobić jeden skrypt, w którym obsłużymy te dane, wykorzystując ten szablon. Skrypt i tutaj piszemy funkcję, która to będzie robić. Function, nazwijmy ją update, update i ona będzie przyjmować result, czyli będzie przyjmować dane zwrócone przez w formacie JSON do nas. I teraz co będziemy robić? Pierwsze, co będziemy robić, zdefiniujemy sobie zmienną template, do której przypiszemy sobie nasz szablon. Przypiszemy sobie nasz szablon, czyli będzie to, będzie to dokładnie to. Album template. Do zmiennej template przypisujemy szablon i wywołujemy metodę H T M L.
żeby został przypisany szablon do zmiennej template. Następnie deklarujemy sobie drugą zmienną. Będzie to zmienna H T M L, nazwijmy ją sobie. I w tej zmiennej wykorzystamy mustache'a, mustache i nakażemy mu, wykorzystamy metodę to H T M L, gdzie połączymy nasz szablon, czyli template, z danymi, które przyszły w formacie JSON, czyli result. Tutaj do tej zmiennej mustache połączy szablon z danymi, które przyszły, przyszły z JSON-a, czyli jak gdyby sparsuje sobie te dane, które przyszły w formacie JSON do tego szablonu i do tych odpowiednich pól: tytuł, autor, cena. Kolejną rzeczą, którą musimy zrobić w naszej funkcji, to jest wyświetlenie tego, tej sparsowanej zawartości w naszym divie form result. Czyli teraz odszukujemy naszą zmienną form result. Na tej zmiennej wywołujemy metodę H T M L i przekazujemy do niej nasz H T M L, czyli nasze dane połączone do naszego szablonu. Dobrze. I jeszcze jedną rzecz, którą musimy zrobić, to teraz, gdy będzie Ajax BeginForm wysyłać dane, to nie będzie automatycznie odświeżać tego diva, tylko będziemy wywoływać funkcję Ajaxową, która go będzie odświeżać. Czyli gdy dane zostaną odebrane przez nas, czyli on success, wywołujemy metodę update. Dobrze. I to by było wszystko. Możemy zapisać i uruchomić naszą aplikację. Aplikacja została uruchomiona. Wypełniamy formularz.
I wysyłamy nasz formularz. I widzimy, formularz został wysłany. Dane otrzymaliśmy w formacie JSON. I do przetworzenia odpowiedzi wykorzystaliśmy bibliotekę Mustache i szablony, gdzie dane, które dostaliśmy w formacie JSON, zostały przetworzone przez bibliotekę Mustache z wykorzystaniem szablonu i zostały podstawione tak jak tu widzimy do zmiennej H jeden tytuł, potem do H dwa autor, napis autor i autor i następnie do pole cena i wartość cena. Wszystko zostało wykonane w sposób asynchroniczny, a dane, które zostały zwrócone tym razem z serwera, nie były w formacie string, tak jak to było wcześniej, tylko dane zostały zwrócone w formacie JSON, które zostały przetworzone z wykorzystaniem biblioteki Mustache, wykorzystując szablon, który to ten szablon został tutaj sparsowany z danymi, czyli z result, z wynikiem, który został zwrócony przez JSONa, i to dane zostały wstawione do naszego diva form result. Odbyło się to, wywołanie tej funkcji odbyło się, gdy żądanie Ajax BeginForm zakończyło się sukcesem, czyli dane zostały poprawnie zwrócone z serwera. Wtedy zostało wywołane funkcja update, która spowodowała odświeżenie naszego diva z danymi. I mamy tutaj tego naszego diva, który został odświeżony. Gdy sobie teraz zmienimy dane, na przykład A A, D D D, cena pięćset, klikniemy wyślij, widzimy, przeładowanie było natychmiastowe. Przeładowała się tutaj nasz div, dane zostały zwrócone w formacie JSON, wszystko działa bardzo pięknie. Polecam stosowanie. W tym odcinku to wszystko. Dziękuję.